Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją szafkę i będzie ile wydałem na nią gemów oraz błyskotek. Lecimy. Pamiętajcie, że przed obejrzeniem zostawcie suba i lajka, ponieważ bardzo to pomaga w rozwoju mojego kanału. Z góry dziękuję. Dobra, lecimy. Mam 43 rzadkie skiny, czyli na blingi, czyli błyskotki. Wychodzi nam i gemy tutaj macie gdzieś w lewym górnym rogu. No teraz bardzo rzadkie. Możecie sobie pooglądać, również już tutaj się licznik powinien odświeżyć. No mam całkiem fajne te skiny, tylko trochę mało. Chciałem mieć wszystkie, ale oczywiście nie można. To mam, widzę, pomocnicę Penny, to jest bardzo rzadki skin. Uliczna Tara też jest rzadkim skinem. Dobra, to co? Lecimy do kolejnego. Epickie przebrania. Każdy kosztuje 150 gemów, czyli 149 właściwie. Mam tylko 32. Błyskotki kosztuje 5000, więc też to będzie podliczane. Licznik wam się powinien właściwie teraz odświeżyć. Nie mam tu jakoś rzadkich skinów, chyba że ten Pierog Daryl, to on był już bardzo rzadki, zapomniałem o nim powiedzieć. Ale tutaj mam na przykład rzadkie skiny, to ten zły Buzz albo Tabel, bo niestety tutaj w mitycznych nic nie mam. W legendarnych mam tylko Królową Śnieżną Amber i Robot Majka. Dobra, podsumowując, mamy wydane 9656 gemów oraz 302 tysiące błyskotek. Napiszcie w komentarzach, czy według was to jest dużo, czy według mnie mało.
Bruh, bruh, bruh.
Czy według was to jest dużo, czy według was to jest mało. Według mnie to jest bardzo dużo, ale zostawiam wam to do opinii. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam was do kolejnego odcinka, który będzie najprawdopodobniej jutro. Siemanko!